Witam was, to ja Moczarnik, a to jest mój kolejny odcinek mojej przygody ze Skyrim. Nagrywałem ten odcinek po raz trzeci. Jestem trochę dobity tym, że za każdym razem brakowało mi miejsca i za każdym razem zapominałem usuwać ostatnich filmów z mojego dysku. No dobra, jakie mamy questy? Spójrzmy sobie może w dziennik. Osiłek do wynajęcia. Zaznaczmy sobie od razu na mapie. Osoba o imieniu Fendal z miasta zwanego Rzeczna Puszcza ma zostać zastraszona. Dostaliśmy to zadanie od Farkesa, czy jakoś tak. Idziemy więc stąd. Farkes. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Tak go zaraz się z nim spotkamy po skończeniu tego questa. Bezpośrednio do Rzecznej Puszczy nie musimy się udawać na nogach.
Gdyby nie Wilhelm Joachim.
Jest to taka sama możliwość jak w Kingdoms of Amalur, czyli da się po prostu użyć szybkiej teleportacji do większości miast, takich większych miast. Dobra. Także ja sobie to wyłączę, a tepnijmy się bezpośrednio już do Rzecznej Puszczy. Coż to jest? Jakaś magiczna laska. Różdżka. Czary mroźne zmniejszają poziom kondycji. Dobra. Nie doczytałem, ale idziemy dalej. Jak widzicie, jest noc. Jest to miasto Rzeczna Puszcza, w którym zaczynaliśmy. Co to było? Co to było? Właściwie popchnęliśmy wózek z niezwykłą siłą i jeszcze dodatkowo słyszeliśmy odgłos duszenia się i oprócz tego jeszcze wózek poleciał o 10 metrów do przodu. Co to było? Dobra, <laughs> widzicie, macie jeden z bugów przedstawiony już w moim let's playu. Tu jest taki wół, a my pójdziemy do starych, dobrych przyjaciół. I także oprócz nich jest tutaj Ralof, ten z prologu, tutaj właśnie.
W czym mogę pomóc? Niech bogowie czuwają nad tobą podczas...
I się możemy u nich przespać, bo jest taka możliwość. Zaproponowali nam, że możemy spać ile chcemy tutaj. Ustawmy sobie na 8 godzin. Myślę, że to wystarczająco dużo. O 6 rano się obudzimy, najwyraźniej, albo o 7. O 7. Idziemy więc.
Niech cię Talos prowadzi.
To dobrze. Idziemy.
Miłego dnia. Oby śmierć przyszła po ciebie, gdy będziesz dzierżyć miecz.
Tak, dziękujemy bardzo, ale my jeszcze nie mamy zamiaru zginąć, przynajmniej do tego czasu. I tu mamy Faendala, którego mamy zastraszyć.
Rzeczna puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę Nordów.
Przysłano mnie tutaj, by rozwiązać spór i jedynym tutaj rozwiązaniem dla tego questa jest z nim bójka.
Straszenie mnie nic nie da. Chodźmy.
O ty mendo.
No chodź, pokaż, na co cię stać.
No chodź tu. Zniszczymy go, bo po prostu jest zbyt słaby dla nas.
Wygląd niepozorny, ale co nieco potrafisz.
No. Dobra. I on wie, co już ma robić. I teraz mamy wrócić do Farkasa, tego gostka, osiłka, który nam zadał to zadanie, tego questa. Mamy się udać z powrotem do... Dajmy się lepiej do Smoczej Przystani, będzie bliżej dojść do Jorrvaskr. Tu fajny tygrysik, szablożędny, jak ja się wyrażam. Szablozębny. No dobra, idziemy dalej. Patrzcie, jaki śmieszny dom. Już fajnie wygląda. Taki dom w Minecrafcie zbudować, a to by było zarąbiście.
Jesteśmy ledwie robakami, pełzającymi w brudzie naszego zepsucia.
Tu mamy Jorrvaskr.
A ty wzniosłeś się ponad brud śmiertelności i teraz kroczysz wśród
Tu jest Roląc siwowłosy. Nie wiem, kto to jest akurat. Dobra, idziemy. Jorrvaskr. I Farkas.
Od kiedy pamiętam,
Skjor mówi, że mam...
Udało mi się uporać z problemami w mieście Rzeczna Puszcza.
Wiedziałem, że masz to w sobie. Świetna robota.
Dziękuję. 100 złota! Uhu! Dobra, szukam pracy.
Skjor cię szukał jakiś czas temu.
Czego chcę?
Nie wiem. Powiedział tylko, że musi z tobą porozmawiać, zanim zrobisz cokolwiek innego. Nie lubię go złościć, ale jest pewne zadanie, jeśli zechcesz je przyjąć.
No dobra. Słuchajcie, ten odcinek będzie o wiele dłuższy, ponieważ eksplorowanie tej jaskini, którą zaraz zostaniemy zadanie.
Zakładam, że stoisz sobie na pozycji i pozwalasz im się Tu jest.
No chciałem się ze mną widzieć, no.
Tak.
Chciałeś się ze mną widzieć, sorry.
Zdaje się, że nadszedł twój czas.
Co masz na myśli?
W ubiegłym tygodniu odwiedził nas uczony. Powiedział, że wie, gdzie możemy znaleźć kolejny fragment Wudrada.
Dobra.
Wyglądał mi na głupca, ale jeśli ma rację, honor towarzyszy wymaga, byśmy ruszyli na poszukiwania. To proste zadanie, ale nadszedł odpowiedni moment na twoją próbę.
A co ja mam z tym wspólnego?
Wykaż się honor. Farkas będzie twym bratem tarczownikiem podczas tej wyprawy.
Uuu, czyli to jest nasz test do dołączenia do towarzyszy.
On odpowie na...
O, i widzicie, jeszcze dodatkowa informacja.
Postaraj się nie przynieść wstydu.
Dysponujesz ponoć większą siłą,
I nie daj mu zginąć.
Farkas będzie naszym pierwszym członkiem drużyny.
niż mogłoby się wydawać. Może kiedyś wspólnie zapolujemy.
Tak, będzie mógł za nas nosić łupy, ale to na pewno nie on, bo on tylko na czas tej misji będzie
Mam nadzieję, że jesteś w gotowości. Tak mi powiedziano. Postaraj się za mną nadążyć.
naszym członkiem drużyny. Dobra. On też może nas nauczyć, jak lepiej posługiwać się ciężkim pancerzem, ale my zrobimy tak.
Do następnego razu.
Wyjdziemy z nim, on będzie za nami łaził. Teraz. Łaził, no podróżował z nami. I bezpośrednio tepnąć się, czyli steleportować nie możemy do tego miejsca. Najpierw musimy zaznaczyć ten quest. Nie możemy się bezpośrednio do tego questa, miejsca teleportować. Sobie zaś zaznaczę znacznik i musimy się do tego questa dostać na własnych nogach. I żeby mi było łatwiej, tepnę się do stajni przy Białej Grani i przejdziemy się już na własnych nogach tam raz jak on ma, cały czas zapominam. Farkasem. Przejdziemy się wraz z Farkasem do tamtej jaskini. Idziemy więc. Od razu mówię wam, nagrywałem to 3 razy i w każdym razie po jednym razie miałem faile. Czyli pokażę wam mniej więcej, jakie już nawet są nawet duże zagrożenia czyhające nam na drodze, jeśli byśmy mieli iść tak cały czas prosto przez ten kompas. Zaraz wam pokażę. Dobra. W pierwszej kolejności widzicie tam to ognisko. Tam się znajdują te olbrzymy, którego jednego pokonaliśmy z towarzyszami. Właśnie tam na tych farmach poznaliśmy towarzyszy i oni nam zaproponowali do dołączenia do nich. Tam właśnie biliśmy te trolle. Tu znajdują się takie dwa okazy i dość silne, ponieważ jak chciałem z nim zawalczyć w poprzednim nieudanym, sfailowanym odcinku, w którym aż 2 razy zginąłem, to po prostu raz mnie walnął, a porządnie i zginąłem za pierwszym jego ciosem. Nie wiem, czy one w tym wypadku są tu, bo w Skyrimie czasami się różne potwory generują, czasami nie. U, jakaś skrzynia. No i są. Jest jeden. Może nas nie zauważy, bo ma fajną skrzynię. Nie, on raczej nas widzi. Ale otwórzmy kufer. Ciekawe, czy nam się uda. O kurde, nie da, bo jest ekspert. Dla ekspertów. Kurde, nie. O kurde, zaraz zacznie nas gonić, chodź szybko. Gdzie on jest w ogóle? Tu jesteś, Fask.
Dobra, idziemy. Kolejnym zagrożeniem są mamuty, które też są jak najbardziej silnymi zwierzętami w grze. Na początku niepozorne, chodzące sobie zwierzęta. O, tu jest drugi. O nie, uciekamy. Na pozór takie sobie zwyczajne zwierzęta, nawet nie są zaznaczone, że są niby naszymi jakimiś specjalnymi wrogami. Jednakże jeśli się do nich zbliżymy, potrafią nieźle miotnąć. Patrz, będzie ten troll nawalał królika. Jak go zmiażdżył, menda jedna. Uciekać! Mamuty są niezwykle... Czekajcie chwilę. Niezwykle niezbezpiecznymi zwierzętami w tej grze. No i gdzie jest znowu Farkas? Dobra, idźmy bez niego. Na pewno się tepnie podczas naszej podróży. Jeśli nie zmienili naszego celu. Wiem, że to jest dość długie, może być podróż. Ogólnie podróże w Skyrimie są dość długie i żenujące, ale za to potem co się dzieje jest już bezcenne. Sami się będę uciszać podczas takich przechadzek, ponieważ spójrzcie, jakie to są piękne krajobrazy i po prostu się tym będę zachwycać. Spójrzcie sobie. Jakie piękne góry, drzewa, ta mgła i za nami Farkas, który się przed chwilą teleportował do nas. Dobra. Zbliżamy się już do tej jaskini. Ech, dobra. No dobra. Zbliżamy się, zbliżamy, zbliżamy powolutku. Kopiec Pilarza się nazywa jaskinia. Zejdźmy po schodkach, nie zeskakując, może jeszcze się nam coś stanie. Dobra, i wchodzimy do kopca Pilarza. Nie wiem, skąd pochodzi ta nazwa, może z poprzednich nazw mobów, potworów, potocznie nazywanych, z poprzednich części gier, nie wiem. Ale jak widzicie, dość spore jaskinie. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to są akurat jaskinie krasnoludzkie, czy nie. Chociaż dużo takich występuje w Skyrimie.
Zdaje się, że ktoś tu kopał i to niedawno. Stąpaj ostrożnie.
Dobra. Pozbierajmy tutaj jakieś rzeczy z draugrów spalonych. Coś nam jakieś nowe buty wypadły. Ciekawe, czy są lepsze. Ramieniowe buty. Od stalowych cesarskich butów nie są lepsze. Ale niedługo i tak musimy zmienić buty, bo to zhańbione buty cesarskie. W końcu do gromowładnych będziemy dołączać. O kurde, jakieś wydarzenie. Jakaś grupa zaplanowała. Jakieś wiadro. No dobra, to chyba wszystko... Ojej, zapomniałbym o czymś. Aha, zapomniałbym o czymś, a dokładnie o uzbrojeniu się. Tu będzie trochę przeciwników. Nie. I to na lewą rękę. Otwórzmy sobie skrzynię.
Dobrze było? No. I otwieramy. I mam żelazną strzałę. Dobra. To od razu wyjmę bronię, bo ja wiem, co tu się dzieje. Nagrywałem do mniej więcej tego momentu w grze. I wiem, co tu się dzieje, bo dwa razy aż sfailowałem odcinek.
Uważaj przy kamieniach nagrobnych. Nie mam zamiaru nieść cię na plecach do Jorrvaskr.
Dobra. Uuu. Ciężko. O! Uciekaj, Mendo. Gincie. Nie!
Uważaj na siebie, bracie.
Dobra. Giń! Dobra, zginął. Tak naprawdę to wszystkie trzy draugry naraz zginęły. Pradawny norski miecz. Coś ciekawszego. Także podniosę. Z tego też podniosę. Z tego podniosę. Pradawski norski łuk. Pradawna norska strzała. Pradawny norski topór wojenny. Ciekawe. Uuu, drobny klejnot duszy. To się bardzo przyda. Granat i złoto. Tu jest pradawny norski topór wojenny. Strasznie trudne te nazwy. Dobra, w stroju chyba nic nie mamy nowego. No nic nowego nie mamy. Jeśli nam przytrafiła jakaś czapka, to by było dobrze. Natomiast duże zmiany będą w ekwipunku, ponieważ sobie teraz dodamy pradawny norski topór wojenny, który jest najlepszy z wszystkich broni, jakie teraz na razie mamy. I dodam sobie go do ulubionych i będę nosił tak jak tutaj, tylko że zamiast tego cesarskiego miecza będzie właśnie widniał po prawej stronie mojego ekwipunku pradawny norski topór wojenny. Ciekawa broń. Będę nadal miał płomienie w rękach. Czy to przydatna broń? Przydawny czar. Co ja mówię, broń. Tej rzeczy już nie będziemy podnosić. Uuu. Giń! Hu, jak go ścieliśmy, już chciał nas zaatakować. Dobra, co tu mamy ciekawego dalej? Draugry? Nie, to jest taka ozdoba. Otwieramy drewniane drzwi, idziemy dalej. Narzędzie balsamowania. <laughs> Boże święty. Dobra, idziemy dalej. Tu nic ciekawego. O, sorry, telefon. Witam was po krótkiej przerwie. Chciałem was o czymś poinformować. Ten odcinek jest nagrywany, był nagrywany wczoraj, a nagrywam go na następny dzień. Dzisiaj musiałem zrobić dość sporą przerwę, ale dobra, idziemy dalej. Mogę być trochę zdezorientowany. To nagrywałem odcinek z jednego dnia na drugi, zrobiłem sobie cięcie. Co tu mamy? Spójrzcie sobie. Jakieś trony.
Tu mamy zwłoki Draugra. 17 zł. Narzędzie do balsamowania jak zwykle. I tutaj mamy stół stół zaklinający. Nie wiem, czy to się tak akurat nazywa. Magiczny katalizator. <clears throat> Dobra. Możemy zdjąć zaklęcie. Na przykład z szaty nowicjusza. Mamy nauczone zaklęcie. A czekajcie, wyszłem. I teraz możemy na przykład sobie zakląć jakiś... Ja nie mamy klejnotu duszy? Zakląć jakiś dobry miecz. Patrzcie. No, dobra, zobaczymy, jak to działa. Już klejnot duszy mieliśmy. Nie przerywaj, ja chcę... No i teraz klejnot duszy, kurde. Przecież mieliśmy klejnot duszy, czy nie? Czy to na innym po prostu tym sfejlowanym filmiku? Zaraz sprawdzę zresztą. Gdzie to jest? Tu jest jakaś osobna zakładka na to? No jest, drobny klejnot duszy. No i czemu drobnego klejnotu duszy nie możemy użyć? Mam zaklęcie, ale... Nie wiem, dobra. Potem się tym zajmę, albo o tym poczytam. Na razie sobie odpuśćmy z tym. Co tak myślę? Poszukajmy lepiej celu naszego. O, tu są miksy. Miksturki. Mączka kostna. Jakieś paski skóry. Nie wiem, czy to nam się przyda. Czekajcie, poszukajmy dźwigni. O, tu jest. Nie, tu nie ma. Tu jest. Dźwignia. I... O, lol! Zamknęliśmy siebie, ale tamte drzwi się otwarły. No bardzo mądre. Dźwignia jest zablokowana.
I spójrz, w co udało ci się wpakować. Ale nie przejmuj się. Znajdę przełącznik. Co to było?
Czas umierać, psie.
Nie! Chcą go zarąbać!
Że się tu zjawisz. To był błąd, towarzyszu.
Które to?
To bez znaczenia. Musi zginąć, jeśli nosi tę zbroję.
Wspaniale będzie opowiadać o twojej śmierci.
Nikt z was nie przeżyje, żeby o tym opowiedzieć.
Nie próbujcie nawet zabić!
Patrzcie, i tu macie tajemnicę. Towarzysze potrafią się zamieniać w wilkołaki. Zabij ich! Tak! Spójrzcie sobie. Towarzysze potrafią zamieniać się w wilkołaki. Możemy teraz z srebrnych rąk podnieść różne rzeczy. Nie wiem, czy to będzie nawet lepsze. Spójrzmy sobie, żelazna buława. No ciekawe, ciekawe. Weźmy sobie na razie to. Dobra. To tu mamy kasę, srebrny miecz. Szczególnie przeciwko nieumarłym. Weźmy go. Może jest z jakichś powodów lepszy od tego naszego. Po co ja wziąłem drugi srebrny miecz? No zobaczymy.
Mam nadzieję, że cię nie wystraszyłem. To błogosławieństwo zesłane na część z nas.
Co to było?
Możemy być jak dzikie bestie, przerażający.
No, uczynisz ze mnie wilkołaka?
Och nie, tylko członkowie kręgu posiadają krew bestii. Dowiedź swe oczy wpatrzone w zwierzynę, a nie w horyzont.
Hu! Yeah!
Musimy iść dalej. Wciąż jeszcze są tu draugry, którymi należy się martwić.
Słyszycie? Każdy z wybranych, nie, może nie każdy, ale tylko wybrani członkowie naszej, no kurde, nie mogę się wysłowić. Wybrani członkowie tej, nie wiem, gildii? Nie, no właśnie towarzyszy mają tą krew bestii, ale tylko wybrani, czyli niektórzy, i nam się też chyba zdarzy być takim potworasem, <laughs> że tak się śmiesznie wyrażę. No i srebrny miecz też sobie dodajmy. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Carski miecz, drugi miecz, srebrny miecz. Zamiast może płomieni wezmę sobie na prawą rękę, na lewą rękę miecz. I będzie to tak wyglądało. Nieźle, nie? Na razie nie posługujmy się magią, w końcu tu będzie większość posługiwana się walką, a nie magią. Dobra, idziemy więc gdzie z powrotem, czy co? Muszę spojrzeć w dziennik. No, trzeba nadal odzyskać fragment. Trzeba się udać tu w tą stronę. Jak tam się udać? Tu jest przejście dalej.
Co to było? Tutaj!
Będzie z ciebie niezły
Tak! Patrzcie, jakie wykończenie! Jakie piękne! Uuu! Się zdziwiłem i ściszyłem na pewien czas. Strzała też się przyda. Gdzie jest drugi? Cwaniaczek, który próbował się z nami przekomarzać. Wino z Alto, pieśń powrotu, strzębie pióra. <laughs> Nie wiem, podniosę. Jeszcze się w ogóle prawie na Skyrimie nie znam. Co prawda mam Obliviona i Morrowinda. Wszystkie części z tych... Znaczy tych pierwszej i drugiej nie mam. Mam trzecią i czwartą. Co ja miałem zrobić? W stroju mamy coś... Aha, mieliśmy tą futrzaną zbroję, nie? Ona jest lepsza od naszej stalowej zbroi. Nie jest lepsza, ale być może futrzane buty albo coś w tym stylu będą lepsze od naszego. Rzemieniowe buty. Nie. Jesteśmy tak napakowani, że odpowiednio. No dobra. Sobie znowu zamienię. Zamiast tak i tak będziemy nadal chodzić, bo jednak ten toporek jest najlepszy. Co to mamy? O kurde, jak się przycina. Zaraz będę musiał kończyć odcinek. Nie wiem, czy skończę tą od razu misję na ten odcinek, ale skończę odcinek i nagram od razu drugi, bo dzisiaj przynajmniej z 3 odcinki Skyrima powinny wbić. Urna i granat i złoto. No ciekawe. Dobra, idźmy dalej.
Tego właśnie chcesz?
Cicho, trzeba <laughs> użyć mikstury.
Tyle cię stać!
Tak, patrzcie, jak go dobił pięknie Farkas. Srebrny wielki miecz, a idź tym i z tym. Żelazna zbroja nie jest lepsza, żelazny hełm, uuu, yeah. Rękawice, my chyba rękawic nie mamy. Idziemy takimi ciężko zbrojnymi magami. Strój, proszę, no. Futrzana zbroja. Do dupy z taką zbroją. Gdzie jest stalowa zbroja? Jest stalowa zbroja uzyskana od króla. Rzemieniowe buty. Żelazny hełm można założyć. Żelazne rękawice też. Wyrzućmy różne rzeczy. No dobra. Patrzcie teraz, jak wyglądamy, jak fajnie. Czym Skyrimowsko. Ale wolniej biegamy oczywiście. Jesteśmy ciężko zbrojnymi. Jeszcze z kimś tam walczymy? Chodź tu! A mi się nie polękniesz. Haha! Pięknie!
Hej.
Dobra. Sprawdźmy tu coś, może jakieś tu są tajemnicze skarby. Urnę przeszukajmy, bo w niej zazwyczaj jest złoto albo granaty. Tak mi się przynajmniej przytrafiło. Mikstura, o widzicie, nawet się znalazła. Jakie pożyteczne urny. Ten, kto je projektował i ten, kto w nie wkładał te rzeczy, musiał dobrze myśleć o nas, że tu kiedyś przyjdziemy. Chociaż nie wiadomo, czy wiedział, że w ogóle przyjdziemy i w jakim celu. Dobra. Słuchajcie, ja tu zakończę odcinek, ale zaraz po nim pojawi się następny, albo na przykład no ale pojawi się albo następny od razu, albo trochę później, ale na pewno szybciej niż inne odcinki z innych serii. Także ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie oraz polecajcie znajomym. Ja byłem Moczarnik, to była moja przygoda w Skyrim, odcinek 5. Także do zobaczenia. Czołem, cześć!